Federacja Konsumentów zakupiła produkty na dwóch platformach azjatyckich, na platformie Temu i Shein, i przebadaliśmy produkty, które naszym zdaniem mogły wskazywać na to, że przy dłuższym kontakcie ze skórą, na przykład jeśli mają zawyżony poziom metali, to te metale mogą migrować pod wpływem na przykład potu również do ciała człowieka. No niestety znaleźliśmy na większości produktów, znaleźliśmy przekroczenie zawartości metali, które faktycznie wskazują na to, że w najbliższym czasie nasz apel do konsumentów polskich kupujących na jednej z platform, aby zastanowili się przed zakupem, co kupują i czy na pewno będzie to produkt bezpieczny.
Dlaczego badanie uwzględnia tylko właśnie dwie platformy, a nie inne, które działają na polskim rynku?
Bo nas nie stać. Jesteśmy organizacją konsumencką. Nie jesteśmy w stanie zastąpić systemu bezpieczeństwa testami przesiewowymi konsumenckimi. Oczywiście bardzo chętnie sprawdzimy wszystkie platformy, wszystkie nawet sklepy w Polsce, czy na pewno są tam tylko i wyłącznie bezpieczne produkty dla konsumenta.
Platformy polskie, które mają produkty z Azji, również powinny kontrolować jakość takich produktów. I przede wszystkim, jeżeli się zgłosi, że produkt jest w jakiś sposób nieprawidłowy, platforma usuwa taki produkt.
Możemy oczywiście podejrzewać, że podobne produkty są na innych platformach, natomiast obiektywne i faktyczne stwierdzenie tego, czy to jest ten sam produkt pochodzący od tego samego producenta, jest w zasadzie niewykonalne, ponieważ, jak powiedziałem, możemy znaleźć bardzo podobny produkt, ale nie znając nazwy producenta albo unikatowego jakiegoś numeru, który związany jest tylko z tym produktem, w zasadzie nie możemy tego potwierdzić. Kupując na jakiejkolwiek platformie, nie mamy stuprocentowej pewności, że produkt jest bezpieczny. To jest normalne ryzyko związane z tym, że poruszamy się jako konsumenci na rynku.